No więc, panie tato, to jest pana syn i trafił do odpowiedzialnego instruktora nauki jazdy, który chciał być pewien, że pański syn potrafi jeździć w stopniu umożliwiającym zdanie egzaminu na prawo jazdy. I instruktor z całą pewnością był po prostu odpowiedzialny. Druga sprawa to w ramach kursu nauki jazdy, w ramach pieniążków, który tata dał swojemu synowi na kurs nauki jazdy, jest 30 godzin jazd plus jeszcze jazda dodatkowa, czyli egzamin wewnętrzny. To jest po prostu nic innego jak kolejna jazda, za którą się płaci. Więc jeżeli w nas innej nauce jazdy, no palimy, normalnie będziemy jechali. Jeżeli w innej nauce jazdy pańskiego syna po prostu przepuścili, to być może coś było nie tak w tej nauce jazdy, wymagali mniej, chociaż trzeba było wiedzieć więcej. I nie zwalałbym tutaj winy na instruktora nauki jazdy, który chciał dobrze wyszkolić, tylko trzeba było pomyśleć, kto